Bardzo serdecznie chciałam tutaj w imieniu Pani Burmistrz i swoim i wszystkich pracowników powitać naszych szanownych seniorów. Przede wszystkim chciałam powitać zaproszonych gości, czyli zespół Wrzos. Witamy bardzo. Dziękujemy bardzo za przyjęcie zaproszenia i odwiedzenia tutaj naszych seniorów. Bardzo serdecznie witam, jak tu mi pani powiedziała, Kogiel Mogiel, Miszmasz, ponieważ są to uczestniczki Uniwersytetu Trzeciego Wieku, ale także i Rada Seniorów widzę tutaj. Także Przepraszam, witam Kalimacia. No i przede wszystkim bardzo serdecznie witam pana Wiesia tutaj jako przedstawiciela, pan Wiesiu Bieniek, wszyscy znamy, jako przedstawiciela Związku Emerytów i Rencistów i naszych kochanych seniorów i seniorki, gospodarzy dzisiejszej imprezy, dzisiejszego spotkania. Bardzo cieszymy się, że mogliśmy się tu wszyscy spotkać w tym e, szczególnym dniu, bo jak wszyscy wiemy, pierwszego października przypada, mamy tu pięknie napisane, Międzynarodowy Dzień Osób Starszych, tak? E, I w tym dniu e, spotykaliśmy się tutaj w, niektórzy na rozpoczęciu Uniwersytetu Trzeciego Wieku, też u naszych seniorów, a dzisiaj mamy okazję w większym gronie spotkać się tutaj, e, poświętować, wymienić się doświadczeniami i przede wszystkim, tak jak tutaj niektóre panie zauważyły, zobaczyć, jak żyją seniorki w naszej gminie, bo nie wszyscy byli i widzieli już nasz dzienny dom pobytu Senior Plus. E, bardzo chciałabym też przekazać, tutaj trzymam życzenia, które co roku składają dzieci wraz z opiekunami ze Szkolnego Koła Wolontariatu klas jeden trzy.
Dzieciaczki były u nas pierwszego października w, w MOPS-ie w Lubawce. Niestety nie mogły przyjść dzisiaj, to też ze względów zdrowotnych i pań, i dzieci, ale pamiętały, przekazały wszystkim tutaj seniorom ogromne kosze jabłek, które symbolizują tutaj ten dzień, Międzynarodowy Dzień Osób Starszych, bo jest to też ten dzień życzliwości, dzieciaczki roznosiły jabłka, a ja pozwolę sobie przeczytać życzenia i pokazać potem te piękne kartki, laurki, które namalowały te dzieci, które w późniejszym terminie pani Ela wywiesi tutaj u nas na naszej gazetce, żebyśmy mogły sobie oglądać, patrzeć i wspominać to, co dzieci dla nas przygotowały. Teraz przeczytam życzenia dla wszystkich seniorów od dzieciaczków i opiekunów. Wiele uśmiechów, a mało żałości, długich lat życia w szczęśliwości, dobrego zdrowia i pomyślności, jak najmniej smutków, dużo radości, dużo przygód, morza wrażeń, moc słodyczy, nic goryczy. Do tych życzeń także my się tu przyłączamy i życzymy wszystkiego najlepszego.
Jeżeli mogę, to dołączam się do życzeń i pani dyrektor, i e, dzieci, które złożyły taki piękny e, z wierszyk na, na jej ręce do przekazania dla Was. Ja się cieszę ogromnie, bo jeszcze nie tak dawno był Związek Emerytów i Rencistów, działał jako w tej grupie osób dojrzałych. Teraz mamy Uniwersytet Trzeciego Wieku, mamy Seniora Plus i mamy Radę Senioralną. To są dodatkowe trzy podmioty, które zapewniają w różnym okresie tej dojrzałości senioralnej różne typy takiego zajęcia, zajęcia czasu, którego osoby właśnie poprodukcyjne mają w, na, dużo więcej niż osoby pracujące. Także jestem przeogromnie szczęśliwa, że właśnie taka instytucja jak Senior Plus powstała, taka instytucja jak Uniwersytet Trzeciego Wieku powstał i taka instytucja jak Rada Senioralna również powstała. To się przenika jedno z drugim, ale jest ważne, żeby delegować zaproszenia czy delegować wnioski do odpowiednich tutaj tych jednostek, bo co innego jest pani Iwona Szymańska, sekretarz Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a co innego jest pani Iwona Szymańska, przewodnicząca Rady Senioralnej Gminy Lubawka, chociaż to jest ta sama osoba i te wszystkie informacje z jednego, z jednej części i z drugiej części zasysa i jest bogatsza o te informacje, bo już nie musi się pytać Uniwersytetu Trzeciego Wieku, co wam potrzeba, bo ona to sama wie i sama robi. Uczestniczy jako właśnie przewodnicząca Gminnej Rady Senioralnej również w Seniorze Plus i też to ma tą pełną identyfikację. Nie uczestniczy w Związku Emerytów i Rencistów, ale wiem, że przedstawi- przedstawicielka Związku Emerytów i Rencistów jest w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, więc um, pani Krysia Dudczak, to jest właśnie, to się to przenika. Ja bym może dla potrzeb tylko i wyłącznie waszej Kogiel-Mogiel, chociaż pozytywna ko- komedia, e, e, pozy, pozytywna komedia polska od lat pra, ponad dwudziestu, ale to właśnie jest tak, że te e, jednostki przenikają się wzajemnie i o to chodzi, żeby się, e, synergia to jest działanie wspólne e, jednocześnie e, wielu osób, żeby właśnie, żeby poprawiać tę jakość życia naszych seniorów. I mam nadzieję, że ta jakość życia od ponad siedmiu lat jest po, mocno poprawiana. Robimy wszystko, żeby jeszcze ją bardziej do, dopieszczać i jeszcze bardziej proponować seniorom różnego rodzaju zajęcia, bo od tego jesteśmy. Miło mi, jeszcze raz serdecznie dziękuję i, i wszystkiego najlepszego Wam i sobie również, bo jestem w tej grupie jeszcze produkcyjnej, ale już senioralnej. Stety albo niestety.
Cieszymy się, babcia pani Ela nasza też już jest seniorką.
Ja mam chwilę.
A też jeszcze pracuję, ale...
Tak. I jeszcze ja y, chciałam coś powiedzieć. Y, ze względu na to, że zostaliśmy zaproszeni tutaj do Państwa, jesteśmy bardzo szczęśliwi, bardzo zadowoleni, y, że mogli, możemy przyjechać z tą naszą taką y, no, chęcią pokazania się i w ogóle właśnie grupa artystyczna, Boże, mówię Wam, jak to się mówi, fruwamy wprost, po prostu tak, chudniemy przede wszystkim, może, <laughs> ale ruszamy się ekstra. W każdym razie chciałam złożyć życzenia w tym właśnie Międzynarodowym Dniu Osób Starszych. Na razie jesteśmy my tu, jak, gdzie jesteśmy, ale za chwilę myślę, że jak jesteśmy tak aktywne, to jeszcze trochę i się do Was dopiszemy. <laughs> Będzie nas, będzie nas więcej, tak? I chciałam powiedzieć, że śledzę Wasze wszystkie prace artystyczne, wszystko, co jest pokazane na Facebooku, ja tam cały czas wszystko lajkuję, odpisuję. Naprawdę macie Panie złote ręce, naprawdę. Eli pomysły, nie wiem kogo jeszcze, ale są <laughs> niesamowite. Naprawdę mi się wydaje, że ja już bym chyba, nie wiem, mam dwa palce jakieś takie dziwne i coś mi tam...
To, to, to dzisiaj tej naszej wychowawczyni, ona nas wszystkiego uczy.
Właśnie, Ela ma dużo w sobie radości i ona tutaj naprawdę, to jest jej miejsce, to jest jej miejsce, jest wspaniałą kobietą.
Tak.
Cieszę się, cieszę się, że jest tutaj.
To jest
Naprawdę. I pozwolicie, że na ręce któryśkolwiek z pań, ale dla wszystkich was, dobrze?
E, może pani, może pani Tereni tam, e, pani Tereni tam na końcu, bardzo proszę.
Przekażę. Jednak Eli, tak. A chciałam wszystkich starszych pań komuś. Pani Terenia, która to jest pani Terenia?
Tak, tam na końcu.
Na samym końcu.
Pani? Proszę bardzo, na ręce pani dla wszystkich pań.
Jutro postawię to na stole tym naszym biesiadnym.
Ale dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo wszystkim.
Dla wszystkich.
Tak, jutro będzie tutaj biesiadnik na stole będzie stał.
Bardzo. Może ja tak, może ja tak parę słów jeszcze. Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Życzę wszystkim obecnym na sali, bo widzę, że jesteśmy wszyscy w tym jednym gronie i na jednym wózku jedziemy prawie, nie? Także przede wszystkim dużo zdrowia, pomyślności, dobrych dni lepszych i dużo, dużo zdrowia i dużo lat życia. E, teraz tak, proszę Państwa, je, przyjeżdżając tutaj, sobie się zastanowiłem, mówię, no coś by tym paniom może przywieźć albo coś, no nie wiem jak, no ale może powiem tak żartobliwie. E, mnie brakuje słodkości, to mówię, może też przywiozę coś na słodko. No i tutaj pani Ela tam przekazałem, tam na słodko coś tam jest.
Tak.
To jest to i y, zapraszam dwudziestego piątego października na godzinę trzynastą do Domu Kultury na Dzień Seniora.
To są nasze prezenty.
Także do reszty życzeń się przyłączam i żeby sobie
Bardzo proszę. Pokażę wam jutro rano, dobrze? Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy teraz, yy, tak, zapraszamy teraz zespół Wrzos, tak, żeby tutaj nam się zaprezentował, a nasze panie
Przedstawienie czas zacząć. A ja teraz dokończę przywitania, bo
To dobrze, to proszę prze, przekładać sobie dalej i pokazywać. I tu jeszcze zapomniałyśmy, że są jeszcze małe prezenciki dla wszystkich, więc wszystkim tutaj w międzyczasie będziemy dawać.
A mówiłam, a mówiłam,
A mówiłam, a zapomniałam.
ale że panie potrafią robić
Potrafią.
Dziękujemy serdecznie za zaproszenie, a drobny upominek od wrzosu dałyśmy na ręce pani naszej Eli dla słodkości, dla dobroci.
Tak, oczywiście, dziękuję.
Dziękujemy, wszystkiego dobrego, a resztę w piosence wyśpiewamy.
Żyją wszyscy, co tutaj są. Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat i w zdrowiu, i z uśmiechem. Niech żyją nam sto lat. Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat i w zdrowiu, i z uśmiechem. Niech żyją nam sto lat. Używaj, póki możesz, dopóki humor masz. Nie pijaj czystej wody, a będziesz długich lat. Gdy tylko stare wino, które na dobry smak. I szalej za dziewczyną, co ma sześćdziesiąt lat. Gdy tylko nam seniorzy przez szereg długich lat i w zdrowiu, i z uśmiechem. Niech żyją nam sto lat. Nie zważaj na morały, które ci prawił dziad. Niektóre zmysły grały, gdy miał sześćdziesiąt lat. Więc śpiewaj razem z nami, dopóki humor masz. I baw się na całego, a będziesz żył sto lat. Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat i w zdrowiu, i z uśmiechem. Niech żyją nam sto lat. A pieśń dodaje siły i rozwesela nas. Niech życie, dopóki mamy czas. Więc nie żałujmy głosu, śpiewajmy wszyscy wraz. A nasza pieśń seniorzy niech rozwesela nas. Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat i w zdrowiu, i z uśmiechem. Niech żyją nam sto lat.
Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat i w zdrowiu, i z uśmiechem, niech żyją nam sto lat.
To, to nie jest koniec, moi Państwo, bo piosenki, tak.
To jest taka Brawo!
A teraz zapraszamy Panie z U trzy W w przepięknym pokazie. Też zapraszamy do dwóch utworów, potem robimy przerwę.
Round, round, round we go, up and down, toe to toe. The girls are dancing to and fro with the boy from Ballymore. Round, round, round we go, pretty maidens in a row. We'll be dancing all night long with the boy from Ballymore. Who's the girl with the long brown hair? She wants my man, she don't play fair. She's the devil, he don't care, that boy from Ballymore. And who's that standing by his side? Dublin's finest blue-eyed child. He'll steal her heart and drive me wild, that boy from Ballymore. Round, round, round we go, up and down, toe to toe. The girls are dancing to and fro with the boy from Ballymore. Round, round, round we go, pretty maidens in a row. We'll be dancing all night long with the boy from Ballymore. Now soldier, sailor, far and wide, hide your daughters and your wife. He's the one with the roving eye, that boy from Ballymore. And tell the girls from Crossnagary, kissed them all in County Clare, and broke the hearts of the Killy Fair on the way to Ballymore. Round, round, round we go, up and down, toe to toe. The girls are dancing to and fro with the boy from Ballymore. Round, round, round we go, pretty maidens in a row. We'll be dancing all night long with the boy from Ballymore. You're no good witch's son, you're tall, you're handsome and you know it all. I'll take you with your what's and all, you boy from Ballymore. So drink your whiskey, drink your wine, swing the girls from side to side. When you come home, I'll be your bride, my boy from Ballymore. Round, round, round we go, up and down, toe to toe. The girls are dancing to and fro with the boy from Ballymore. Round, round, round we go, pretty maidens in a row. We'll be dancing all night long with the boy From Ballymore. Round, round, round we go. Round, round, round we go. The boy from Ballymore. Round, round, round we go. Round, round, round we go. The boy from Ballymore.